Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. No i tak, dziurę na zlew atakujemy. Wiercić? <laughs> Co? Mierz dwa razy, rżnij raz. Dobra. Także odrysowaliśmy sobie zlew, dwa centymetry po prostu mniej. Mniej wytniemy i, i powinno być dobrze. Teraz to już po ptokach. Chwila prawdy. Jeszcze drugie. Powiem wam, że na razie jakimś fartem poszło to i to. Tutaj to mi się złamało w ogóle, e, złamał mi się nożyk, ale muszę co chwilę stawać, bo chcę się to spalić po prostu, nie? Śmierdzi tak, że, że tragedia. No i zostało ostatnie cięcie, ale mam obawy, że jak będę dojeżdżał do końca, to po prostu pod swoim ciężarem ułamie się nie tak jak chcę i tyle, nie? Także muszę coś wykombinować. Tadam! <laughs> Dziura wyrżnięta. Udało się. Powiem wam, sprzęt za sto złotych. A za takie wycięcie biorą chyba pięćdziesiąt, także tu akurat dwie dziury są, także będzie sprzęcik za darmo, nie? Przymierzam teraz zlew, czy pasuje. <laughs> No i pasuje, <laughs> także operacja udana, nie? Sztywniutko siedzi. Bierzemy się za podłączanie.
Uff, powiem wam, że masakra jest, czterdzieści stopni w cieniu <laughs> zmagań. Jak widać, kuchnia już jest w miarę, że tak powiem, złożona. Oczywiście to wszystko muszę jeszcze poustawiać. Tutaj zmywarka jest, prawda? <clears throat> Także na tych nóżkach muszę to wszystko poregulować. Drzwiczki, nie drzwiczki, ale to na potem. Co najlepsze, nówka sztuka, pralka nie działa. <laughs> Jakiś błąd wyskakuje i pisze tylko skontaktuj się z serwisem. Także dzisiaj ma być już ten serwisant. Mam nadzieję, że to ogarnie, nie? Bo jak się wnerwię, to po prostu wrzucam na samochód i zawożę. Zawożę, oddaję i tyle. Dobra. Musimy obić to tymi, tymi blatami, nie? Myślę to zrobić tak, że tu po prostu skręcę. Tylko nie wiem, jak tutaj złapać to, bo, nie, bo tego to się nie bardzo będzie trzymać, nie? Nie perła? Perła będzie się trzymać? <laughs> No, dobra, położymy sobie najpierw na górę tego, tego blata. Jeszcze tu musi być blat z boku. Niestety prądu nie mamy. Tak grzmotnęło, że, że wywaliło prąd. Dobra, i coś takiego. Tylko już widzę, że muszę to na tych nóżkach wyregulować. Te, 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 i zobaczymy. Na razie tak na sucho. Dobra, wyreguluję to w poziomie, w pionie i, i wracam, jak będę montował te. Trzeba by boki podnieść. Ewidentnie. Do góry. Chyba wyjmę te szuflady. <clears throat> Bo nie będę miał jak przykręcić tego. Widzicie, są takie nóżki, nie? Jak widać, są w powietrzu. <laughs> O, tato siedzi. No, tu jest poziom. A tu go nie ma, jeszcze do góry. Ja chyba na dół wziąłem.
No idź. Dziadygo. Jeszcze ciutkę. Dobra. Tylko tak. Ustawiam to w poziomie, ale ciekawe, czy wysokość jest odpowiednia. Gdzie ta miareczka? Chwilę, miareczka. Od, od cholerci trzeba podnieść. osiemdziesiąt siedem, a zobaczcie. Nóżek mi brakuje. <laughs> Co najlepsze, to było dziesięć rodzajów nóżek, nie? Nie no, przesadzam, ale trzy rodzaje były. osiemdziesiąt siedem ma być. Te nóżki się nie nadają. Dobra. Muszę iść poszukać dłuższych nóżek. Cio. Niestety znalazłem tylko sześć. No, zobaczymy, może coś się, coś się wykmini z tego. Dobrze, chociaż to pasuje. Gdzie ta miarka? <laughs> Tutaj. osiemdziesiąt siedem. Dobra. Taka zabawa. To też powiem wam do reklamacji. Miałem dzisiaj przyjechać. Raz, że jeden boczek jest walnięty od środka. To druga sprawa. Zobaczcie, co się dzieje. Wyciągacie materac. <laughs> I wpada. Nie ma opcji spać, nie? Na tym. Także tak. Takie przeszkody. Dobra, osiemdziesiąt siedem. Dobra, ja sobie poustawiam te nóżki i wracam. No i muszę jeszcze te pozamieniać, bo te większe nie pasuje w to, nie? E! Perła! Co mi atakujesz? Wkrętarkę. Zrobię na sześciu. Na środku tu dwa się da i będzie, będzie dobrze. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta.
<laughs> Dobra, już. Uciekaj. Ale ty głupiutka jesteś. No i tak, ustawiłem to w poziomie na odpowiednią wysokość. Także przymiarkę zrobimy. Tu do samego tego. Tu jakoś tak. Tylko też z tyłu to musi wystawać. Tyle, ile musi wystawać. <laughs> Rozumiecie? Nie wiem, może jeden bok bym złapał. Bo jeśli tam będę wpychał, a to puch zrobi. Tak w jedną osobę trochę, trochę słabo. To mamy trzy, cztery centymetry prawie, że. Dobra, przesuniemy to. Jeszcze. Kurde, muszę zalać ten wjazd tam, bo psy uciekają. Perełka to jeszcze nie, ale Reksio to od razu daje długą. <clears throat> A jest dziura pod spodem, nie? Dobra. Z tamtej strony jakby mamy. Mam nadzieję, że to nie klapnie. Teraz zobaczymy z tej. <clears throat> Powiem wam, gardło mnie boli. Się zimnej wody człowiek opił. No i tu by chciało jeszcze w tą. <laughs> Zobaczcie, jakie jajo. Jak nie wystaje z tej, to z tej. Jakby blat był za krótki. Chociaż nie. Dojdzie przecież jeszcze z dwóch stron to. Mhm. Chyba to uwzględnili. By na równo było, to by wystawało, nie? Także dobrze jest. Chyba najpierw te boki złapię. Te, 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 te. A później to w środek chyba pójdzie. Wszystkie oklejone.
Pyk. <clears throat> Tak. Ale znowu tej odległości nie ustalę. Jak tego nie wsadzę. Boję się, że jak to wsadzę, to <laughs> zaraz te dwie płyty mi klapną. Czymś podeprzeć trzeba. Krzesłami się wspomogłem. Dobra, wlazło. Tylko co to taka japa? Tu miejsce na okleinę musi być. Coś mi to nie pasuje. Nie no, jest pion. Tu nie ma pionu. A z jakiej racji? Jak tu jest poziom? <laughs> Dobra, tu jakby było dobrze. Zaraz tą okleinę przyłożymy. Tylko kurde, ja tej okleiny nie mam tyle, tyle ile trzeba. Taka zabawa. Cosik, cosik nabiera to. Czy lepiej z przodu to oklejać? Ale tak, i tak trzeba oklejać i tak. To już niech będzie oryginał z przodu. Dobra, po myślunku trzeba trochę. No dobra, robię to tak, że wysunąłem tą płytę trochę. Po prostu teraz muszę dobić do, do równa z tą okleiną, prawda? Dobra, tu by było. Tu by było. To tą płytę mogę, mogę złapać. <laughs> Taka zabawa. Tylko żeby mnie się to teraz nie ruszyło.
Dobra, złapię przez tę przez tę dziurkę. Dobra, jedno mamy. Teraz dół. Odejdź, perełka. Pomocniku ty. Dobra. Jeszcze jednego z tyłu walnę na razie. <clears throat> Nie będę tego skręcał na razie, nie wiadomo jak, bo czuję, że to będzie i tak. Trzeba będzie coś przestawić. Że się nie uda tak za pierwszym razem. Dobra, teraz dopasuję ten bok. No i tak, boki mamy złapane. Najgorsze jest to, że oni jakby tutaj też przewidzieli okleinę, nie? Ale znowuż te dziadygi są szersze. I tak myślę zrobić tutaj przerwę. Nie musiałbym tego wtedy docinać, nie? Tylko na... znowu nie pasuje, żeby z dwóch stron. <laughs> Nie wydaje, nie? Za szerokie. Widzicie? Tutaj to już w ogóle, nie? Mogłem po prostu <laughs> szafkę zrobić wyżej o tyle. Albo blat po prostu pod, na jakichś podkładkach zrobię, tak żeby tego nie ciąć, nie? No tutaj to jest nieuniknione. I tam, tam tak samo, nie? Taka zagwozdka. I kleimy. Raz kozi śmierć. <laughs> Robię z jednej strony tak, że tu nie będę musiał docinać tego. No a tu niestety już trzeba będzie to jakoś dociąć, nie? <clears throat> Żeby się to nie przestawiło, to może jakoś tak położymy. O. Co to nie idzie? Ten pistolet to nie wiem, czy wytrzyma. Cs, już się pogiął. O Boże, jaki badziew sprzedają. <laughs> Kurczaki.
Dobra. Muszę kupić pistolet. Iwonka jedzie, zadzwonię do niej. Jak po drodze weźmie coś, coś lepszego. Dobra, zreanimowałem go. <laughs> Jest ciepło, to jakby było zimno, to by... Nie. Oj. Zobaczymy. Podejście numer trzy. On jakby odwrotnie miał założony ten, ten metalowe coś. Od początku jakby był źle złożony. Dobra, będzie działał. Będzie żył. Dzwonię, żeby nie kupywała. Nie kupuj, mysza!
Co się naprawił?
No, naprawiłem. No.
Dobra, wsiadamy w auto, jedziemy do ciebie. Na razie, pa.
No. Źle był złożony od początku. W drugą stronę było to to. Dobra, tu klej jest, tu klej jest. Piszę, że bez dociskania tu działa ten klej. Także zobaczymy. Zaraz. Jak on działa bez dociskania. Dobra, tu mnie interesuje to. W tamtą stronę by chciało deczko. Czy teraz pójdzie? Perła to nie do jedzenia. Zaraz przyjadą, to zamknę tę bramę i was puszczę. Tu jest elegancko. Tu górą jeszcze by chciało odejść. O. Luks. No dobra, drugą przyklejam i I później blat z góry i tyle. I te okleiny. Do oklein taki przezroczysty kupiłem. Ma być dobry ponoć. Tadam! <laughs> Dobra, to mamy przyklejone. Tutaj dwa takie kliniki dałem. Tu dwa, żeby tutaj japy nie było, nie? No i tutaj tak zrobiłem, tak jak wcześniej mówiłem, żeby chociaż tej jednej strony nie ciąć, nie? Tych listew. Dobra, teraz jakoś trzeba blata ustawić, tylko trzeba to jakoś na patencie. Klej i kłaść. <laughs> No i blacik montujemy. Tutaj to nie będę przesadzał z tym klejem. To aby, aby, aby. Ta na, na, na. Żeby mi tu nie wylazł. A, coś mi łazi po głowie. Dobra. Tarararam. I love you. Hop. I love you. Tu do tego. Tu do tego. I love you. I love you. Do mnie trochę.
Tu jest równo. Tu jest równo. Także zostawiam to tak do wyschnięcia. Dopiero jak wyschnie, to będziemy się bawić z tym. Mam pomysł, jak to ścisnąć. Nie mam takich długich ścisków, nie? Ale to zobaczycie w następnym materiale. Także trzymajcie się. Do następnego.
Jeśli podobają Ci się nasze materiały, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie odnajdziecie nasze hitowe projekty, grupę Facebook. Trzymajcie się i do następnego.